Pluto i rozbita szyba patelnią. Pewnego dnia Pluto postanowił zrobić sobie pyszne jajka sadzone na patelni. Gdy w końcu udało mu się je ugotować, zaczął przekładać je na talerz. Niestety, podczas tego procesu niechcący potrącił patelnię, która wyleciała mu z ręki i poszybowała prosto w okno księdza Popkorna, który akurat przechodził przed domem Pluta. Popkorn, usłyszawszy huk i widząc rozbite okno, natychmiast pobiegł w stronę źródła hałasu. Gdy zobaczył Pluta, który próbował zebrać kawałki szkła, bardzo się zdenerwował. Co ty, Pluto, wyrządziłeś? Krzyknął ksiądz. To już kolejna rzecz, którą niszczysz w moim domu. Przepraszam, księdzu. Odrzekł Pluto. To niechcący się stało, nie chciałem uszkodzić okna. Dobrze, że tobie nic się nie stało, powiedział Popkorn, próbując uspokoić swoje nerwy. Ale musisz mi zrekompensować szkody. I to nie tylko w oknie, ale też w twoim postępowaniu. Pluto, czując się winny, postanowił pomóc księdzu w naprawie okna oraz obiecał, że będzie uważniejszy i ostrożniejszy w przyszłości. Był to 10. fragment książki Poddupnik autorstwa Dawek.